Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Siemanko wam wszystkim. I sobie omówimy czytania ze środy 31 tygodnia, rok pierwszy. List do Rzymian, 13 rozdział tego listu zaczyna nam się w taki sposób, że Paweł mówi o podatkach i mówi o tym, żeby być posłusznym władzy świeckiej. Niektórzy nawet badacze Pisma Świętego mówili, czy utrzymywali, wnosili taką wątpliwość, czy te kilka wersetów <coughs> to należą w ogóle do świętego Pawła, bo w czasie, kiedy pisał ten list, no to w Rzymie panował Neron. A on, jak wiadomo, no chrześcijan może tak nie lubił za bardzo, delikatnie mówiąc. Także niektórzy się zastanawiają, o co tutaj chodzi w tym początku 13 rozdziału. Dlaczego tutaj tej władzy należy słuchać i że władza pochodzi od Boga. A Paweł zwraca uwagę na to, co jest uniwersalne dla naszej wiary. No i na pewne reguły, które rządzą tym światem. Mianowicie, że chodzi tutaj raczej o instytucję władzy niż o konkretnego każdego władcę. Bo wiadomo, że teraz my w czasach demokracji sami sobie wybieramy swoich włodarzy. No to ciężko jest powiedzieć, że Pan Bóg ich wybiera. Tylko po prostu ludzie takich sobie wybierają, to takich mają. No, także tutaj generalnie chodzi o to, że pewna instytucja władzy jest tutaj też od Boga nam zesłana. No i skoro tak, to jakieś to posłuszeństwo tej władzy jesteśmy winni. Oczywiście tutaj Kościół dalej tę naukę pomiędzy państwem a Kościołem rozwija. I oczywiście nie musimy słuchać tego władcy czy tych władców, którzy sprzeciwiają się prawu Bożemu. Jeśli prawo ustanawiane świeckie sprzeciwia się prawu Bożemu, to wtedy nie musimy wypełniać tego prawa. To żebyśmy tutaj nie mieli wątpliwości, że jesteśmy między młotem a kowadłem i nie wiadomo, co jest młotem, co kowadłem. No ale my jesteśmy pomiędzy. <clears throat> To my obrywamy. No to żebyśmy nie mieli takiego poczucia, bo oczywiście jeśli prawo świeckie jest ustanawiane wbrew prawu Bożemu, wtedy nie mamy obowiązku posłuszeństwa temu prawu. No to jest to. No i teraz możemy przejść do tego fragmentu, który jest dzisiaj, czyli miłość jako wypełnienie prawa. Nikomu nie bądźcie dłużni nic poza wzajemną miłością. <coughs> No właśnie, żebyśmy pamiętali o tym, że żyjąc w społeczności świętych, czyli w tym chrześcijańskim, naszym katolickim wymiarze, w tej naszej wspólnocie, żebyśmy pamiętali, że jesteśmy dłużni naszym braciom, siostrom miłość wzajemną. A nawet jeśli ktoś by się znalazł, kto by powiedział, że on w swoim życiu to nie doświadczył miłości, to zawsze pamiętajmy o tej pierwszej miłości, która nas stworzyła, czyli o Bogu. Bo pierwszym dowodem na to, czy dowodem na to, że Pan Bóg mnie umiłował, ukochał, jest to, że mnie stworzył, bo gdyby mnie nie chciał na tym świecie, nie chciał, czyli by mnie nie kochał, to by mnie nie stworzył, a skoro stworzył, to mnie umiłował i mnie chciał. Także tutaj też pamiętajmy ze względu na ten dług miłości do Pana Boga. My jesteśmy zobowiązani, jako katolicy, chrześcijanie, no pełnić te dzieła miłości, wypływające z miłości, czyli działać po Bożemu. To jest to. Wszystkie nakazy prawa spełniają się w tym, miłuj bliźniego jak siebie samego. Miłość nie wyrządza zła bliźniemu, przeto miłość jest doskonałym wypełnieniem prawa. Czy pełnią prawa jest po prostu miłość? Tak dosłownie w grecku brzmi ten tekst. Po grecku, z greckiego. Pełnią prawa jest miłość i tyle. Pełnia, czyli pleroma. To też jest taki techniczny grecki termin na określenie jakiejś doskonałości bóstwa. W tych systemach gnostyckich, czyli w tych systemach, które utrzymują, że no, duch jest ponad ciałem i to, co jest duchowe, to jest dobre, to, co materialne, to złe, no to właśnie ta pleroma, czyli ta pełnia, no to było bóstwo, tak? Jeszcze tam dla rozróżnienia w tych systemach obok pleromy jest kenoma, czyli to, co jest niedoskonałe. No ale to <clears throat> tutaj na użycie tego terminu pełnią prawa jest miłość. I oczywiście tą pełnią prawa, no to są uczynki miłości. Jeśli postępuję po Bożemu, czyli moje uczynki wypływają z miłości do Pana Boga, wzorującej się na miłości Bożej, no to wiadomo, że wtedy ja nie przekroczę żadnego prawa. No i już. I tyle. Tyle w temacie. I drugie czytanie. Wyrzec się wszystkiego ze względu na Jezusa. Słowa, które rażą, jeśli czyta się je dosłownie. Kto nie ma w nienawiści ojca, matki, bliskich w domu, nie może być moim uczniem. Kto nie idzie za mną, nie dźwiga swojego krzyża, nie może być moim uczniem. To już jakoś łatwiej nam jest to zrozumieć, ale dlaczego mam mieć w nienawiści swoich bliskich? Czy rzeczywiście Pan Jezus namawia do nienawiści? Oczywiście, że nie. Tylko to, kochani, wypływa takie powiedzenie, czy takie wyrażenie myśli no, wypływa z takiego semickiego sposobu myślenia, gdzie nie mamy, kochani, jakiegoś środka pomiędzy uczuciami. Jest kochać albo nienawidzić. Wybrać jedno, to znaczy odrzucić drugie. I tutaj właśnie chodzi o to, żeby wybrać jedno, odrzucić drugie. Albo może lepiej, po prostu to, co jest najważniejsze, postawić na pierwszym miejscu. Czyli to, że jestem uczniem Jezusa, to, że Jezus jest moim nauczycielem, to jest najważniejsze. I to ma być na pierwszym miejscu. A nie ci moi bliscy w moim domu. Właśnie ten ojciec, matka, dzieci, czy mąż, czy żona. To nie. To te osoby nie są najważniejsze w moim życiu, nie powinny być najważniejsze. Bo najważniejszy powinien być Pan Jezus. I dopiero wtedy, kiedy On jest najważniejszy, kiedy ja Go słucham, to rzeczywiście ja wtedy potrafię kochać tak jak On. I nie ma tutaj, kochani, wykluczenia, że wybieram Jezusa, a wykluczam pozostałych. Nie. Bo akurat miłość Jezusowa, jak Jezus mnie uczy swojej miłości, to jest to miłość wspólnotowa. Miłość do wspólnoty. I tak jak On mnie uczy tej miłości, to ja wtedy potrafię kochać tak jak trzeba po Bożemu, a nie tak jak mnie się wydaje. Bo mnie mogą się wydawać różne rzeczy, głupoty. I mnie może się wydawać, że ja kogoś kocham, a wcale go nie kocham, a robię mu krzywdę. Po psychologicznemu byśmy powiedzieli toksyczna miłość. Może tak być. Także tutaj wybór Pana Jezusa jest decydujący, żeby go postawić na pierwszym miejscu. No i te dwie przypowieści, tak, o tej budowli, no i, kochani, o tym królu, który się wyprawia na wojnę. Co do budowli, to jeszcze można by tutaj powiedzieć, że no, budowla może oznaczać mnie samego. <clears throat> Tak jak właśnie, że moje ciało jest świątynią Ducha Świętego, tak? No to właśnie taka świątynia, czy dom, czy jakaś budowla. No i co w tej budowli się znajduje? Albo tak jak Jezus też przecież w Ewangelii Łukasza mówił chociażby o tym powrocie ducha nieczystego, tak? Że wychodząc z człowieka, błąka się po jakichś miejscach bezwodnych, później bierze 7 innych złych duchów i wraca do tego swojego poprzedniego miejsca, gdzie mieszkał, no i zastaje to miejsce wymiecione i przyozdobione. No i tak samo w tym obrazie też to życie człowieka, czy jego ciało jest wyobrażone za pomocą właśnie takiego mieszkania, domu, świątyni. Jak zwał, tak zwał, chodzi o budowlę.
I tak samo tutaj ta budowla. No właśnie, jak ja buduję? Z czego ja buduję? No to też jest ważne. Bo może się okazać, że ja nie będę miał na wykończenie. No ale tutaj jak <clears throat> Jezusa sobie postawię jako konstruktora mojego życia, to spoko, to ja będę miał na wykończenie zawsze. Bo to inwestorem będzie Pan Jezus. <laughs> Można by powiedzieć. Inwestorem i wykonawcą będzie Pan Jezus, a ja mu będę pomagał. Daj Boże. No i drugi ten obraz z tym wojskiem. No właśnie, czy ja mam siłę do tego, żeby przezwyciężyć te jakieś trudy mające nadciągnąć na mnie? No pewnie nie. Ale z Panem Jezusem damy radę. Z Nim tak. Także, kochani, musimy liczyć nie tyle na siebie, co na Niego. Jeśli liczymy to nasze życie i kombinujemy w tym naszym życiu, to zawsze pamiętajmy, żeby kombinować na Niego, myśleć na Niego, grać na Niego, obliczać na Niego. I wtedy będzie spokojnie, wtedy będzie dobrze, wtedy będzie po Bożemu, wtedy będzie tak jak trzeba. Także spoko. Także wybierajmy Jego na pierwszym miejscu. Niech On króluje, niech On się nami zajmuje, niech On nas buduje. No i z Nim wszelka bitwa, daj Boże, będzie wygrana. No dobra, to wszystkiego Wam Bożego, kochani, i na razie.